Mamy godzinę gdzieś koło 5:30. Wybaczcie, że jestem taki zaspany, ale ze względu na to, że dopiero wstałem. I jak widzicie, w slingu mam rybkę, niestety nie jest jakaś za duża, ale ważne, że jest, zaraz Wam zaprezentuję. Jak widzicie, rybka w dobrej kondycji, wypoczęła sobie w wodzie, więc pewnie ciężko będzie mi go zaprezentować, ale zaraz spróbujemy. Maleńka rybka, bo myślę, że coś koło 2,5 kilo, więc jak na sztukę to nie jest jakiś za wielki, ale ważne, że coś się działo w nocy, że przynajmniej ta jedna rybka padła. I zobaczcie, jaki on jest ciemny, bo kolorki, o ile uda się zaprezentować, Łatwo nie będzie, bo odpoczął całą noc. Taka rybka. Tak jak mówię, nieduży, ale fajnie, że przynajmniej on się zameldował. Wziął na bałwanka, bodajże 18, wanilia podbita 16 pop-upem. Taki karp. Nie będę go już męczył, od razu leci do wody. Poleciał w dobrej kondycji, jeszcze miał chlapał całego, więc muszę się przebrać. Ale pobudka z rana, ok. Szkoda, że nic się nie udało jeszcze w nocy dołowić. Wędki na razie, jak widzę, jak zaczarowane. Została mi jeszcze, no ponad dobę jeszcze zostanę, więc mam nadzieję, że coś większego uda się upolować na tym łowisku i że zobaczycie to na materiale. A ja teraz idę zjeść jakieś śniadanie, idę się rozbudzić i co, i widzimy się wkrótce. Mamy trzeci dzień drugiej doby, godzina 6:30. Niestety żadnego brania już nie zanotowałem przez nockę. Słabo, jestem zdziwiony. Miałem nadzieję, że jednak pojedzie na którejś wędce. Natomiast nic kompletnie się nie wydarzyło, nawet pika. Spałem jak suseł. Więc zaraz Wam jeszcze zaprezentuję, co mi się udało na spławik w dzień dołowić, jakie rybki wpadły. No i ja powoli będę się już zbierał. Robi się coraz bardziej gorąco. Myślę, że nie ma sensu siedzenia do godziny 14, do tej, co mam wykupione. Więc myślę, że do jakiejś 10 maksymalnie posiedzę, jak się złożę. I to będzie na dzisiaj wszystko. I zaraz Wam pokażę te rybki, które mam w siatce.
Praktycznie wszystkie ryby to są sumiki karłowate, więc szkodniki, natomiast no kilka, jak widzicie, po siatce zdechło. Natomiast ja resztę wypuszczam. Myślałem, że zabiorę je do domu, lecz nikt nie chciał wziąć tą rybę, więc wypuszczę ją tutaj z powrotem do tego łowiska. No i to by było na tyle dzisiaj. Idę właśnie złożyć zaraz namiot. Tak samo wędki już ściągam i będę się zbierał. Więc jeżeli Wam się podobał film, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i zachęcam Was do kliknięcia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby żaden film Was nie ominął i żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. Zapraszam Was też na moje social media. I co? I do kolejnego razu. Myślę, że niedługo pojedziemy na inne łowisko i tam tym razem będzie lepiej i złowimy jakieś fajne rybki. Więc ja się już żegnam z Wami do kolejnego wypadu. Siemano!